No i mam już wykonany dokładnie ten rządek, gdzie prawie same puste kratki. E, I teraz tak, ile tych pustych kratek? dwa, cztery, sześć, osiem ich wyszło. Jedna pełna i dwie puste znowu. Przerzucamy tym razem na drugą stronę i zaczynamy od krateczki pustej. Tylko tutaj mi się wydziało. Ok, czyli znowu nabieram pięć oczek łańcuszka. cztery, pięć, nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w słupek, wykonuję słupek. Jeszcze jeden kwadracik pusty.
Tak, kisko, a, a ta.
Mam dwa kwadraty puste. I teraz jeden pełny, czyli tutaj sobie akurat ponawiam.
Tak, ci, ci, ci,
Ok, mam. E, I teraz jedna krateczka pusta, czyli znowu dwa oczka nabieram, nawijam nitkę, wkłuwam się w słupek, wykonując słupek.
Joliki.
E, następnie dwie kratki pełne, czyli siedem słupków obok siebie, po dwa na mostek.
Psi, psi. Mamo?
O, dwie kratki pełne, jedna pusta i znowu dwie pełne.
Gdzie ja tam? A może już?
Jeszcze.
Jeszcze?
Mhm.
Nie.
Tak.
Nie.
Ok, już mam dwie kratki pełne i do końca tylko dwie puste. Raz i dwa.
Tak, kisko.
Ok. To już jest szósty rządek. Jeszcze raz popatrzmy, jak to wyszło. Je, dwie puste, jedna pełna, jedna pusta, dwie pełne, jedna pusta, dwie pełne, no i dwie puste. Przerzucamy na drugą stronę i tym razem zaczynamy od trzech pustych krateczek.
Oczywiście tradycyjnie nabrałam pięć oczek na pierwszy początek. No i mam słupek, a tutaj już tradycyjnie dwa oczka słupek i jeszcze jeden. Pamiętamy, że jak robimy pustą kratkę nad kratką pełną, no to pomijamy sobie dwa słupki, a wkłuwamy się w trzeci. Ok, mam trzy puste, teraz czas na trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Ja już mam dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok, są trzy pełne. I następnie wykonuję dwie krateczki puste i jedną pełną. Najpierw dwie puste. Raz, dwa. Ojoj, jakoś tak słabo idzie.
Kiski babi.
No i ta jedna pełna. Akurat tą pełną sobie tutaj mogę ponowić po prostu. O. I do końca rządku dwie krateczki puste. Czyli mam raz i dwa. No właśnie, tutaj się muszę wkłuć, tylko pamiętamy, żeby dwie niteczki były nad szydełkiem. O, dobra, mamy. I popatrzmy, jak to wyszło. Trzy puste, trzy pełne. Dwie puste, pełna, dwie puste. Przerzucamy na drugą stronę i teraz będziemy sobie zmniejszać robótkę i wyjątkowo nabieramy trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Nawijam nitkę na szydełko, od razu wkłuwam się w ten słupek i wykonuję słupek. Dzięki temu zamiast zwykłej pustej krateczki powstaje mi taki trójkącik, jak gdyby. O, tutaj. I następnie robię już dwie normalne puste krateczki, czyli dwa oczka, słupek, dwa oczka i słupek. Dobrze. E, następnie
Mamusiu, już czaci.
już wystarczy jeszcze chwilkę. Jedna krateczka pełna. O, czyli cztery słupki obok siebie. Jedna krateczka pusta. O, i tutaj ponawiamy te trzy pełne.
O,
Ja chcę bajkę.
trzy kratki pełne, no to dziesięć słupków obok siebie. Mhm. Dobrze. I teraz po tych trzech krateczkach pełnych robię zwyczajne dwie puste kratki tradycyjne, czyli dwa oczka słupek i tutaj też dwa oczka słupek. I nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w trzecie oczko tutaj, przeciągam nitkę i wykonuję zwyczajny.
Mamusiu, ja nie mam siły.
O, nie masz siły?
No.
O moja kochana.
Nie mów. Uszy bolą.
Uszy bolą, zaraz skończę. <laughs> Kratka taka skośna wyszła. Ok, muszę zaraz skończyć, bo uszy bolą. I mamy tak, jak podsum- <laughs> podsumujemy sobie ten rządek, jedną taką trójkątną krateczkę, dwie puste. Pełna, jedna pusta, trzy pełne, dwie puste i jedna skośna. Dobra, przerzucamy na drugą stronę. Zróbmy jeszcze jeden rządek, bo Ania nie słyszy. I teraz <laughs> zaczynamy od nabrania pięciu oczek łańcuszka. Trzy, cztery, pięć. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się i normalny po prostu mam e, słupek w tym momencie. A może teraz będzie lepiej widać, że faktycznie tutaj ta krateczka jest taka nietypowa. Ok, czyli jedna pusta e, i dorabiam sobie jeszcze dwie puste, tak aby w sumie były trzy puste na początku. Raz, dwa i teraz czas na krateczkę pełną. O, czyli cztery słupki obok siebie. Dobrze, mamy. Następnie dwie kratki puste. Raz, dwa. Ponawiamy tą kratkę pełną, która jest przed nami. Dobra. I dwie zwyczajne kratki puste. Raz i dwa.
Ok. Także tutaj też nam się tak po skosie to pokazuje teraz. I popatrzmy jeszcze, mamy tak trzy puste, jedna pełna, dwie puste, jedna pełna, no i dwie puste. Przerzucamy na drugą stronę i tutaj bardzo prosty też rządek. Na początek trzy kratki puste, czyli zaczynam od nabrania pięciu oczek, cztery, pięć, nawijam nitkę, wykonuję słupek, dwa, trzy. I tutaj, gdzie były dwie krateczki puste z poprzedniego rządku, to je teraz wypełnimy. Zrobimy dwie kratki pełne. Mówię o tych krateczkach, więc to jest siedem słupków obok siebie, po dwa słupki na mostku. O, ok. I to jest jedyny motyw wzoru. Teraz do końca już wykonam kratki puste i będą to cztery krateczki puste. Raz, dwa, trzy, no i cztery. I ta czwarta tutaj musi być wkłuta w trzecie oczko łańcuszkowe. O, popatrzmy. I tak to wyszło, czyli trzy puste, dwie pełne, cztery puste. Jak spojrzymy sobie na wzorek, to tutaj nam wychodzi taki kwiatuszek, dzwoneczek, więc trochę motyw, powiedzmy, wiosenny mógłby to być. Może ktoś to zauważy, tak jak i ja. Przerzucamy na drugą stronę i teraz zaczynamy znowu od krateczki pustej, czyli nabieram sobie pięć oczek, trzy, cztery, pięć, nawijam nitkę, wkłuwam się tutaj, słupek, wykonam słupek i dorabiam sobie jeszcze dwie kratki puste. Raz i dwa. I jedną krateczkę pełną tutaj przed motywem tych dwóch pełnych kratek z poprzedniego rządku. Ok. I do końca już tylko kratki puste, czyli pamiętamy, pomijamy dwa słupki, wkłuwamy się w trzeci słupek, dwa, trzy.
Trzy, cztery, no i ostatnia, piąta. Ok. No i przechodzimy do kolejnego rządku. Aha, może jeszcze omówię, czyli tak, trzy puste, jedna pełna i pięć pustych. Ok, przerzucamy na drugą stronę i ten kolejny rządek będzie prawie taki sam, tylko znowu zastosujemy te skośne krateczki, czyli na początek zaczynam od trzech oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Nawijam nitkę, wkłuwam się tutaj w słupek i wykonuję zwyczajny słupek. Dalej już tylko ponawiam w zasadzie wzorek, czyli najpierw kratki puste. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Ok. No i ponawiam tą kratkę pełną. O. I przechodzimy już na drugą część robótki, więc tutaj też dwie kratki puste, tradycyjne, raz, dwa, a ta trzecia trochę oszukana, czyli po skosie, więc nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się tutaj w trzecie oczko łańcuszka, przeciągam nitkę wiodącą i wykonuję zwyczajny słupek. I proszę popatrzeć, znowu uzyskałam te dwie skośne krateczki. Więc tutaj mamy tak skośną, cztery puste, jedną pełną, dwie puste, no i skośną. Przerzucam na drugą stronę i teraz zaczynam od zwykłych dwóch pustych kratek. Trzy, cztery, pięć, nawijam nitkę, wkłuwam się tutaj w sąsiedni słupek. Mam raz, dwa. Ponawiam sobie tutaj tą pustą krateczkę. O. Następnie robię jedną kratkę pustą. No i znowu jedną pełną, czyli dwa słupki na mostku. Ok. I następnie dwie kratki puste. Raz i dwa. Proszę bardzo, także tak to wygląda. Dwie puste, pełna, pusta, pełna, dwie puste. Przerzucam na drugą stronę i ponawiam ten rządek, czyli on będzie identyczny.